Cześć, tutaj Artur, Krav Maga Croydon. <clears throat> Dzisiaj z Jamesem pokażemy Wam obronę przed nożem, w sumie przed próbą rabunku. Jeżeli chodzi o ataki nożem, musimy wiedzieć, że jest kilka zasad, które powinniśmy przestrzegać. Po pierwsze, uciekamy. Jak wiemy, że jest nóż, nie czekamy, nie walczymy, uciekamy. Po drugie, próbujemy negocjować. To się nazywa negocjacja kryzysowa. I w momencie, kiedy mamy nóż na gardle, ktoś nas pyta o zegarek, portfel, telefon, oddajemy. Nasze życie nie jest warte tego, żeby <clears throat> oddać je za jakiś taki gadżet jak telefon. Pokażemy Wam teraz naszą propozycję rabunku z nożem przy gardle i opowiemy co, jak i dlaczego. W tym momencie on chce ode mnie pieniądze. Krzyczy na mnie, popycha mnie, obraża mnie, chce pieniądze. Pierwsze co robię, trzymam swoje ręce tu i teraz negocjuję z nim. Proszę, zostaw mnie, proszę, zostaw. Chcesz pieniądze? Masz, masz. Weź, weź, weź. Bierz, tu są pieniądze, weź, weź. Take it. I uciekam. Dlaczego zrobiłem w ten sposób? Rzuciłem ten portfel tam i kazałem mu go wziąć po to, żeby nie zostać w głupiej sytuacji, że ja mam nóż na gardle, daję mu portfel do ręki, teraz on nie wie, co z tym zrobić. Ale sytuacja może być taka, że on się wkurzy na to i nie weźmie tego portfela. Teraz jeszcze będzie bardziej agresywny. Pokażemy Wam jeszcze raz. Znowu chce ode mnie pieniądze. Weź, weź, weź. Teraz robi się nerwowy, szarpie mnie, chce mnie pociąć, bo się wkurzył na ten portfel. Teraz ja już wiem, że muszę walczyć. Czyli z pozycji takiej wystraszonej nic mu nie pokazuję, że wiem, co zrobić. Od razu przechodzę w stan wielkiej agresji. Jedną ręką ściągam nóż ze swojego gardła i przyciskam do klatki piersiowej. W tym samym czasie uderzam go w gardło. Jak tylko to się stanie, łapię go za policzek, odsuwam, rozciągam go i kopię go w krocze tak długo, aż będzie miękki. Jak już jest słaby, odpycham, uciekam. Nie czekam na nic. Niech ten portfel sobie tu leży, ja uciekam, w razie czego jakby chciał mnie jeszcze pociąć. Mam nadzieję, że ta technika Wam się podobała. Jak macie inne, możecie w komentarzach napisać, jak Wy byście to zrobili, jakie są Wasze propozycje. I co? Prosimy o lajki i subskrypcję. Krav Maga Croydon.